Wydaje mi się, że to brązowe to nie były tylko skwareczki.
Siemka, brachu.
Cześć, kocie. Gdzie piorun?
Piorun jest... Nie ma go.
Piorun wyjechał?
Tak, widzisz, ale powiedział mi, żebym ja ci powiedziała, że... Y, że on teraz sam chce stawić czoło doktorowi Zło. Czekaj, gdzie idziesz?
Do pioruna!
Ale on nas już nie potrzebuje.
Nie załamuj mnie. Ja naprawdę wiem, co robię. Naprawdę wiem. W każdą ponurą zimną noc przed bitwą, kiedy zło szczerzy zęby i nadchodzi czarna mgławica prawdy, bohater musi iść samotnie zmierzyć się ze swoim przeznaczeniem. Ale piorun nauczył mnie jednego, że nie można zostawić przyjaciela w takiej sytuacji. Gdy towarzysz wzywa, stawiasz się na wezwanie. Wrogów w mrowie, naszych garstka, nic to! Brakuje amunicji, nic to! Nic to!
On poszedł w drugą stronę.
Nic to! Wszędzie nie spojrzysz, nic to! Błyska zimna stal, nic to!